Zamknij oczy, kochanie.
O, a, a, ciepłe i lepkie.
Teraz daj dłoń.
Czyżby to... O, o!
<laughs> Poczekaj.
O!
Otwórz oczy.
O! O! Mam już dość!
<laughs>
Z nami koniec!
Wow. To moja szansa. W końcu mnie pokocha. Pierwszy krok do jej serca to... make-up. Jedziemy. Pudełko z make-upem. Mam cię. O, nie. Perfekto. Teraz przyda się błękit. I malujemy. Zdobędę jej serce. Uuu, sorki, nie robię się ani na Hagiego, ani na niebieskiego. <laughs> Muszę się bardzo skupić. Yeah, kto się oprze temu spojrzeniu? Make-up z głowy. Teraz uszy. To będzie moje łóżko. Odklejamy. Obie folijki, głuptasie. Tak. Chwila. E, nie. Muszę. Miej litość, proszę. Łatwizna. <laughs> Spróbujmy z drugim. Ale ostrożnie tym razem. Powoli, powoli. O. Fajne. Zamieniam się w słuch. <laughs> Oto perfekcyjne uszy plemienia Navi. Co dalej? Fuj, muszę je ogarnąć. Lakier do paznokci w sprayu. Przywróćmy moc męskości. Rządzimy, a jak? Mała kąpiel dla moich ziomków. Wow, to działa. Teraz? Boom! Patrzcie tylko! Wow! Prawdziwe mistrzostwo. I uszy zrobione. Teraz ręce. Hmm, czegoś tu brakuje. A, wiem. He? Może odrobina magii? Bransoletka. Klik. Prawo przyciągania, baby. Przybierzmy ją. He? E? O, o, o. Mam za duże dłonie. O, o. Hmm, nie pasuje. Co mogę z tym zrobić? Niech pomyślę. Mm, mm, o, już wiem. E, o, mm, mm. Właśnie tego mi trzeba. Za fajny jestem na prymitywne haki. Wzór gotowy. Teraz do szklaneczki. Na bank ci się spodoba. O, już czas. Ha? Świeżutka bransoletka. Boom. Nieźle. Hmm. Czegoś brakuje. Muzyka. Ha?
Jesteś! Puszczaj! O, mam ją! E, e, wow. He, perfekcja! Przymierzmy ją. Uuu, pięknie! E, czegoś brakuje. Tylko nie tyłek. Ogon! A, gdzie on był? Prawie idealny. Wow. <laughs> Dobra, wracamy do roboty. Ty tu. Ogon gotowy. Uhu. Teraz oczy. Gdy życie daje cytryny, czas na nieco magii. E? Karma is a cat purring in my laps cause it loves me. Brr. Uzbrojony i niebezpieczny. Strzeż to się. Nadchodzę.
O, już po nim! Dlaczego mnie to spotkało? O!
Co się dzieje? Co się stało? Czemu płaczesz?
Mój misiek się rozpruł! Byliśmy idealnym duetem!
O, no nie. Jak mogę pomóc?
Nie wiem! Nawet Pandora się ode mnie odwróciła!
Chyba wiem, co zrobię. Poczekaj tu. Orzeł czy reszka? Zobaczmy. Oby się udało. Wlewamy. Tak powstaje życie. Nie jakieś tam bociany i kapusty. Niezbyt to higieniczna robota, ale co poradzić? Spójrzcie tylko. O, udało się? Zobaczmy. <gasps> Tak! Co jest? Pomóż mi. Ale komu?
Mnie, mnie!
Co?
Tutaj!
E,
Proszę, pomóż mi!
O, oczywiście, że pomogę. Połóż się, mały. Listen to your heart. Au, kiedy się ostatnio depilowałeś? Mam coś idealnego. Tada! Nie to. To. Co? Na Pandorze też mamy pięciominutowe sztuczki. Obejrzałem wszystkie. I ostatni koleżko. Uuu, w samą porę. Higiena ustna zawsze w cenie. Co? Nawet nie jadłem brokułów. A! Mój pajęczy zmysł szaleje. O, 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 złaź ze mnie, złaź! O, o, Mamo! Mój mały! Oddychaj, Archie, oddychaj! A teraz operacja uratować malucha. Jestem mistrzem dezynsekcji. Nie mają żadnych szans. Spider-Man i Ant-Man wam nie pomogą. I ostatni. Proszę bardzo. O, jaki uroczy. I już. A teraz reszta. On żyje? Sprawdźmy to. O, uratuję cię, mały. Odsuń się. Uno, dos, tres, cuatro. Dawaj. Udało się? O nie. Nie udało się. Co robić, co robić? O, o, dzięki. Dam radę. Zobaczmy. Asystencie, strzykawka. E? Może nieco zakłuć. E? Nożyk. Tu trzeba stalowych nerwów. Napój. A teraz zobaczmy. Penseta. E? Przejdźmy do sedna sprawy. A, dosłownie pękło mu serce. Zapasowe serce. A, dzięki. Kocham cię, mały. Miłość cię uratuje. Wkładamy z powrotem. Dobrze, że nauczyłem się szyć. Mam nadzieję, że odrobina różu nie zaszkodzi. I zszyte. O. O. Zdejmujemy kitel. Dzielny pacjent, a teraz kąpiel. Musisz ochłonąć po tak ciężkiej operacji. Myślałem, że cię stracę. Wsypujemy do wanienki. Ale fajne. Twoje własne, prywatne spa. Wskakuj, mały. Zasłużyłeś. Tak, jak błogo. Czas na relaks. Jedziemy. Ten obszar może być czuły. <laughs> Podoba ci się? Czas na maseczkę. O, ktoś zamawiał sałatkę? <laughs> I czekamy. Mam nadzieję, że twoja mama polubi cię tak samo jak ja ją. Tak! Uhu. I koniec. Tego już nie potrzebujesz. A? O, spójrzcie tylko. No to lecimy. A? Najwyższy czas znaleźć jakieś nowe ciuszki. Ciuchy dla zabawek. Uuu, garderoba mojego pieska. Uuu, fajne. Uuu, to też jest super. O, jakie urocze. Leć. No to robimy pokaz mody. Boom. Mm, cztery na dziesięć. Nie. Boom.
Zabawne, ale następne. Boom! O, śpiący to do łuzia. On pomoże ci zasnąć. I one też. Są bardzo przyjacielscy, słowo. O! Dobranoc, kochani. Pobudeczka, lecimy do mamy.
Płaczę na tej ławce od dwóch dni.
Hej, mam coś dla ciebie.
O, moja ulubiona zabawka.
Spójrz.
<laughs> O, dziękuję.
Jest, jest, jest. Chodź. Ten plac zabaw jest przegenialny.
Owszem. <laughs>
<laughs> Widzę cię! Złapię cię! They see me rolling, they hating. Wskakuj!
Jestem!
<laughs> Wee!